Time is over. Race finished. Finished. Car 7. Finished. 1.
Przedstaw się nam proszę i powiedz, skąd przyjechałeś.
Jestem Franciszek Laskus, przyjechałem z Lesznowoli.
Ile masz lat, Franciszku?
12.
Powiedz, startujesz w której klasie?
Startuję w klasie Start.
To jest twój który sezon?
Pierwszy.
Czyli startujesz w Pucharze Polski Start. Jak ci idzie?
Jestem pierwszy, trzeci raz z rzędu.
Serdecznie gratulujemy. Kornelu, powiedz mi, ile lat startujesz już w zawodach sekcji M?
W sekcji M startujemy 6 lat. Jeden rok mieliśmy wyłączony przez pandemię, ale to chyba wszystkich wyłączyło, nie tylko nas. Ale 6 lat startujemy.
Bo wcześniej zajmowałeś się innym rodzaju modelarstwem.
Tak, dokładnie, latającymi modelami.
Byliście nawet bodajże mistrzem Polski w baloniarstwie. Ile razy?
No powiem tak, dokonaliśmy takiego cudu trochę, bo od 88 roku, 1988 roku te zawody były rozgrywane i żadna modelarnia na chwilę obecną nie miała tego pucharu przechodniego u siebie, a my go mamy. Zdobyliśmy ten puchar 4 razy, z czego 3 razy pod rząd i przyjechał z nami do Pogorzeli.
Czyli tak naprawdę modelarstwo pływające jest dla wszystkich modelarzy, nie tylko i wyłącznie rdzennych modelarzy pływających.
No powiem więcej, nawet modelarze latający tutaj sobie bardzo świetnie radzą, jeżeli chodzi o samo sterowanie, bo precyzja w sterowaniu modelami latającymi jest bardzo wymagająca i widzę, że to się przekłada właśnie na modele pływające.
Model leżący na prawej.